Cześć!
Cześć! Dzisiaj pokażemy Wam, jak próbujemy zrobić zdjęcie na konkurs. Kaliski konkurs z inicjatywy takiej
Społecznej, miejskiej. Tak. Konkurs nazywa się Kalisz Czas na Twój Ruch i mamy nadzieję zrobić jakieś fajne foteczki na rowerkach, pokazać aktywnie, jak, jak aktywnie możemy spędzać czas, dojechać do pracy czy do szkoły i no, mamy nadzieję, że uda nam się zająć jakieś miejsce albo chociaż jakieś wyróżnienie dostać za to, co dzisiaj zrobimy.
i tak. Tak, zadanie uczestników jest właśnie w sposób taki, jest tak, w sposób kreatywny pokazanie, jak dojeżdżają w różne miejsca za pomocą alternatywnych środków transportu, właśnie rower, tak jak my, autobus też może być, rolki, deskorolka, różne pomysły.
Kreatywny. No my wybraliśmy, wiadomo, rower z tego względu, że no, na rowerze czujemy się najlepiej, no i ten rower jest w naszym życiu yy, tak naprawdę cały czas, więc bierzemy rowerki i robimy yy, jakieś fajne zdjęcia. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało, rzucimy jakieś przebitki, no i jeżeli się uda, to fajnie, jak się nie uda, to też fajnie.
To fajnie. No.
I chodzi tylko o samą zabawę. Zostańcie z nami i widzimy się już na pierwszej sesji. Na razie.
Jak widać na załączonym obrazku, jesteśmy już w zimowej aurze.
No.
Niestety nie udało nam się wygrać konkursu. Zajęliśmy piąte i szóste miejsce.
Zgadnijcie, kto piąta, a kto szósta.
Gabrysia zajęła szóste miejsce, <laughs> zająłem piąte miejsce. Czy moje zdjęcie zajęło piąte miejsce?
Bo miałeś autobus w tle.
Chyba tak, dlatego że miałem autobus w tle, a to jednak chodziło o przedstawienie alternatywnych środków transportu.
Nie, tak naprawdę, bo ja robiłam.
Możliwe, że tak. Jesteśmy już przed sklepem, w którym będziemy odbierali nasze gadżety. Mamy nadzieję, że to będą jakieś fajne rzeczy, ale tak naprawdę chodziło nam tylko o to, żeby promować rowerowy, aktywny tryb życia. Ciężko było nam zrobić niektóre zdjęcia. Tych prób mieliśmy dużo więcej niż widać na filmikach.
No, trochę spędziliśmy na tym czasu, nie?
Trochę na tym spędziliśmy czasu. Próbowaliśmy robić w nocy zdjęcia, próbowaliśmy robić zdjęcia w jakichś różnych warunkach. Na pewno to już widzieliście na filmikach. Te, które zdjęcia wygrały, są u nas na Instagramie, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszamy na Fajoski kanał. No i teraz y, chyba się na chwilę żegnamy, idziemy odebrać nagrody. Nie możemy się doczekać. Dobra, to zapraszamy. Kapka. Jesteśmy już po odebraniu y, nagród naszych gadżetów. Y, naprawdę fajna inicjatywa, fajne nagrody. Y, zgarnęliśmy fajne tutaj gadżety.
Yy.
Jeżeli Was to interesuje, to mamy jakieś liczniki, lampki, yy, różne inne gadżety. O właśnie. I w drugiej siatce podobne rzeczy. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej o różnych rowerowych inicjatywach.
No zapraszamy.
My jesteśmy zainspirowani w ogóle jakimiś konkursami fotograficznymi. Mamy nadzieję, że tego będzie więcej i weźmiemy udział też w jakichś ogólnokrajowych, ogólnopolskich konkursach fotograficznych związanych z rowerami, z aktywnym trybem życia i tak dalej.
Tak.
My się żegnamy. Widzimy się już w kolejnym filmiku. Ten filmik skoczy pomiędzy, prawdopodobnie pomiędzy filmiki z trasy Wybrzeże.
Tak, zapraszamy, oglądajcie serdecznie, się dzieje tam.
Więc oglądajcie cały czas. Tam jeszcze w wakacyjnej aurze, no tutaj u nas już koło zera, już coraz niżej, ta temperatura już jest coraz niższa.
Oglądajcie. Zimno, no. Więc akurat się dobrze ogląda, bo tam tak cieplutko.
Tak, cieplutko się, e, znaczy cieplutko jest, fajnie się ogląda. My się żegnamy, widzimy się w następnym filmiku.
Pa!